Cześć, tu Jarosław. Jesteśmy przed akwarium sto dwanaście litrów, jak i również akwarium siedemdziesiąt litrów. Akwaria te stały w miejscu, gdzie teraz stoi akwarium spod altany. Zdecydowaliśmy, że jedno z nich będzie musiało być zlikwidowane. Najprawdopodobniej ta siedemdziesiątka, w niej nie ma życia. Są tylko rośliny, tutaj są tylko krewetki w tej sto dwunastce. Nie chcę tu zasypywać podłoża żwirem. Przygotowałem sobie substrat, takie kubeczki, pojemniczki, nasypię substratu, przysypę to żwirkiem i będę się starał powyciągać z tej siedemdziesiątki co się da i posadzić w tych pojemnikach i włożyć tutaj do sto dwunastki. W akwarium siedemdziesiąt litrów swego czasu padła lampa. Doświetlam tutaj taką lampką rośliny, co po niektóre wyszły ponad taflę wody, obsychają. Jakieś szczepki są. Tutaj zobaczymy, co z tego będzie. Lotosa spróbuję uratować i przesadzić go do akwarium spod altany. Także ja działam, zobaczymy, jak to będzie rosło w tych kubeczkach sto dwanaście. Także ja się biorę do, do rozbierania tego zbiornika. Do usłyszenia wkrótce. Coś tam już wyciągłem, ale przy wyciąganiu wyciągłem również tego lotosa, a przy nim było parę takich cebulek, jakby cebulek. Przypuszczam, że to są nowe sadzonki lotosa. Dobra, sadzę w te pojemniczki i zobaczymy, co z tego będzie.
Witam ponownie. Coś się udało odratować. Posadziłem do tych pojemniczków. Siedemdziesiątka wygląda tak. Tutaj sobie odłożyłem dwie, można powiedzieć, cebulki i taką jedną sadzonkę lotosa. Spróbuję ją wsadzić w akwarium spod altany. Także zobaczymy. Przyjmie się, to się przyjmie. Nie to, to nie. I to by było na tyle. Pozdrawiam. Zapraszam na kolejne filmiki. Do usłyszenia. Cześć.